Cześć moi kochani, witam was serdecznie. Mimo późnej pory czas e, znowu troszeczkę ponagrywać dla was. Cieszę się, że w końcu mogę po ostatnich dniach troszeczkę choroby, zmęczenia, pracy. W końcu mam czas, żeby coś nagrać, e, więc takie trzy temaciki dzisiaj mam. E, więc mam nadzieję, że mimo właśnie późnej pory zostawicie łapeczkę, komentarz, e, tutaj podyskutujemy i będziemy patrzeć, co się tam dzieje w świecie Clash Royale'a. I też jeden temat, bo muszę tutaj mojego głównego hejtera uaktywnić, żeby był doceniony, żeby miał co na mnie pisać, więc też taki jeden temacik, troszeczkę taki zgryźliwy, ale tak naprawdę mało kto na to zwrócił uwagę. Dobra, ale na początek przejdźmy sobie do tutaj planszy i omówmy ostatnie wydarzenie, które się odbyło w Łodzi. Odbył się drugi, taki można powiedzieć, drugi sezon finału, nowy poziom w Clash Royale'u, lanowy, było troszeczkę graczy, więc gratuluję, tym razem nie mogłem przylecieć niestety do Polski. No i mamy pierwsze miejsce zajął Intril, drugie miejsce zajął Koksu i trzecie Bartek. No i tutaj teraz serdeczne gratulacje dla graczy, serdeczne gratulacje dla organizatorów. Ja wiem, że jest jeszcze wiele rzeczy, które trzeba poprawić, ale jest to organizacja, jest to turniej, który chce dla Was coś robić i oni też się chcą poprawiać, my też się chcemy poprawiać, więc tutaj trzeba wspólnie popracować nad tym, żeby to wszystko działało. Ja wiem, że dużo do mnie pisaliście, że na przykład słaba komunikacja z adminami, troszeczkę format mógłby i być inny, dużo narzekaliście na komentatorów, że się nie znają na grze. Dajcie im też troszeczkę czasu. Ja też na przykład chętnie bym pokomentował, też nie jestem ideałem w komentowaniu, ale też dużo osób do mnie pisało, że fajnie by było, żebym ja tam zaczął komentować, ale ja niestety też nie mogę, bo to jest komentowane ze studia, a ja musiałbym tylko ewentualnie zdalnie to też komentować. No ale dajcie też organizatorom, żeby też ewentualnie coś znaleźli, może kogoś nowego, kogoś tam dokopcili, więc myślę, że to z czasem wszystko będzie. Najważniejsza rzecz, tutaj taki apel z mojej strony, to narzeka, dużo, du, wielu z Was narzeka, że nic nie ma, wielu was, z Was narzeka, że już coś jest, ale dobrze, takie pozytywne narzekanie jest dobre, ja nie mówię, że źle, ale y, pomóżcie też robić to, tworzyć, y, y, komentujcie, lajkujcie te posty, podawajcie dalej, piszcie o organizacji, że taki turniej jest, że no lanowy, wiem, że trzeci sezon tutaj już też powstaje kolejny split i to będzie prawdopodobnie niebawem, bierzcie udział, tutaj nieważne, że czy jesteście słabi, czy nie. Właśnie chodzi o to, żeby zdobywać doświadczenie, im więcej was to ten turniej, no ja zawsze to powtarzam, będę się powtarzał w kółko, ale bez was tutaj tego też nie będzie. No jak widzicie, niby powiecie, że nowy poziom, nowe twarze powinny być, ale są stare twarze, ale te stare twarze kiedyś odejdą, przyjdą nowe, więc trzeba to jakoś nakręcać, trzeba jakoś ćwiczyć. Tutaj mogę powiedzieć na przykład na podstawie Kacpra, tutaj ode mnie z klanu i który tutaj mi pomaga. On też zaczął grać i bardzo się cieszy, że tam gdzieś wysoko doszedł, no nie udało mu się, ale nie będzie się poddawał i no małymi kroczkami, małymi kroczkami, zobaczcie, Polska Liga Esportowa, nowy poziom, no chyba już wyżej, wyżej nie podskoczymy w Polsce, jeżeli chodzi i jeżeli on, im się to nie uda, to już się chyba nikomu nie uda, więc moje tutaj serdeczne gratulacje i prośba do Was, pomóżcie to już w organizowaniu. Wystarczy like, komentarz, podanie komentarza, postu dalej, to już jest tutaj dla organizacji i naprawdę bardzo dużo. No dobra, to więc nowy poziom, mam nadzieję, że na kolejnego splita będę mógł do Polski polecieć, w zależności kiedy to będzie, bo ja niestety terminy muszę znać wcześniej, żeby polecieć do Polski, ale na pewno już będzie też chyba inna lokalizacja. Była Warszawa, była Łódź, teraz widzę, że dużo osób coś pisze o Krakowie, ale nie organizatorów, tylko graczy, że chętnie by w Krakowie i w okolicach Krakowa zobaczyli. No ciekawe, ciekawe, gdzie tym razem zawitają. No ale mówię, ja żebym mógł polecieć do Polski, to muszę mieć naprawdę informacje o wiele wcześniej, żebym mógł polecieć i tam z wami być. Dobra, przechodzimy do kolejnego tematu. Pojawił się już, jak już Wam informowałem, Supercell Store, czyli sklep, nie tylko Clash Royale, ale też inny. Tutaj się logujemy przy pomocy swojego Supercell I D i możemy sobie zakupić na przykład Pass Royale. I aktualnie te Pass Royale są dziesięć procent taniej, więc jeżeli ktoś jeszcze w tym sezonie by chciał sobie kupić lub na nowy sezon, mam nadzieję, że na nowy sezon też będą dziesięć procent, no to te dziesięć procent zawsze jest coś, zawsze jest coś taniej. Więc możemy tutaj kupować, możemy sobie kupować, możemy kupować komuś, więc mi też teraz będzie łatwiej kupować na przykład komuś u mnie w klanie Pass Royale. Zapraszam Was w ogóle do klanu Brave Poland, więc też na przykład będę mógł komuś łatwiej kupować Pass Royala, gemy albo coś, więc ym, będzie mi naprawdę wygodniej. I pamiętajcie tutaj, jak będziecie cośkolwiek kupować, też można wpisać kod twórcy P O W P, więc jeżeli coś będziecie kupować w tym sklepie, link oczywiście macie w opisie, to też pamiętajcie, aby wpisać y, kodzik P O W P, bo naprawdę to będzie mnie wspierało. No i tutaj właśnie można sobie y, przejść, zakupić i tak to, by, tak to jest. Dobra. No i taki ostatni temat, taki troszeczkę zgryźliwy, ale jednak y, chyba mało osób o tym wspominało. Mam nadzieję, że się na dobrą kamerkę teraz y, przełączę. Dobrze. Chodzi mi o Pass Royale. Szukałem, szukałem, starałem się znaleźć jakiś pozytyw. Oprócz tego animowanego banera, który mi się cholernie podoba, oprócz tych sezonowych tokenów, które naprawdę bardzo mi się podobają, to nikt tak naprawdę szczerze nie widziałem, żeby zwrócił uwagę na to, że w Pass Royalu teraz aktualnie nie musimy odbierać level po levelze, tylko możemy sobie wybierać level, który chcemy aktualnie sklejmować. I to na przykład To jest coś, czego mi brakowało w poprzednim Pass Royalu, bo musiałem na przykład, żeby odebrać sobie emotkę albo skina, musiałem na przykład odebrać inne rzeczy, których nie chciałem odbierać po kolei. Tam też właśnie były skrzynie. Skrzynie nie chciałem sobie powoli odbierać. No tak na przykład w tym Pass Royale. Gdybyśmy szli starym, to, e, starym systemem, na przykład, kurczę, odebrałem te klucze, ale no akurat mi się nadpisały. Ale chciałem właśnie tu pokazać, że yy, pewne rzeczy były pojedyncze i full, nie można było ich stokować i na przykład wymieniało się na gemy. I, i tutaj sobie na przykład mogę te klucze poużywać i, i dopiero później odebrać yy, w którymś momencie. Dobra, odebrało mi się, na szczęście mi się tutaj zestokowały, bo myślałem, że mi się nie zestokują, ale mogę sobie w każdym momencie, kiedy chcę odebrać jaką chcę skrzynię, czy, czy tam coś. Przedtem mieliśmy te księgi, no szkoda mi na przykład była księgi, no trzeba było zużyć, ale na przykład nie w dobrym momencie to było i no to mi się podoba. Mam nadzieję, że ten Pass Royale jeszcze, ten Pass Royale będzie, no nie tutaj, ten Pass Royale będzie jeszcze rozbudowany, mam nadzieję, że to jeszcze nie jest taka ostateczna wersja, bo dużo hejtów spadło na twórców. No i zobaczymy. No i szykuję się do zakupu tutaj sezonowego sklepu. Odcineczek nagram, zbierałem te tokeniki i też myślę, że będzie fajnie sobie tak zrobić takie porównanie. Tutaj praktycznie w tym sezonie na te banner boxy na razie nie wydawałem żadnych gemów, a wydawałem wcześniej dużo gemów, żeby o te banner boxy odbierać. I zobaczymy, jak z tym sklepem teraz aktualnie mi wyjdzie te banner boxy. Pewnie wszystkich i tak nie odbiorę, ale będę mógł zobaczyć sobie, ile ich będę odbierał i wszystko, więc to też będzie niebawem. Dzisiaj jest środa, wieczór, kiedy to nagrywam, czwartek, dobrze? Środa? Muszę się upewnić, bo ja to z pracy jestem. No chyba tutaj, kurczę, nie mogłem sprawdzić. Chyba jest dzisiaj środa, tak? Nie, dzisiaj jest środa. Więc we czwartek wlatuje odcineczek, nie powiem jaki. Musicie po prostu śledzić i będziecie wiedzieli. Mam nadzieję, że muzyka nie była za głośno, bo nie zrobiłem jej wyciszania. Więc zostawcie łapeczkę, zostawcie komentarz. Pamiętajcie o nowym poziomie, żeby wspierać, żeby no... Niech w końcu w Polsce będzie zawita na duży jakiś turniej sponsorowany i w ogóle dla graczy. Mam nadzieję, że będzie fajnie, tam coś zakulisowo, coś tam słyszałem, że coś się może fajnego jeszcze zadziać, a czy tak będzie, nie wiem, nie zdradzę, ale no plany są, plany są na pewno ambitne z tym nowym poziomem, więc liczę, że wy jako gracze pomożecie. Dobra, to by było chyba na tyle, późna pora, zmykam, trzymajcie się cieplutko, cześć.